Cześć, tu Kamil Piwotester. Dzisiaj będzie degustacja piwa z Biedronki. Warzone jest w Niemczech przez Mauritius Brauerei. Jest to piwo Hopfe Pilsener. Jest to piwo w stylu niemiecki pils. Jest ono właśnie, jak widać, w zielonej butelce o objętości 500 ml. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiel, warzone zgodnie z niemieckim prawem czystości. No i zawartość alkoholu jest jeszcze podana 4,9%. Data przydatności piwa to 1 styczeń 2022. Dobra, powąchamy, co w butelce czuć. Takie zboże czuć. No, taki aromat słodowy, zbożowy. O, mocno się pieni. Jest bardzo jasne, takie słomkowe, musujące. No, piana kremowa taka. Piana biała, obfita, raczej nietrwała. Barwa. Barwa słomkowa, klarowne, przejrzyste, musujące. Dobra, powącham może co w aromacie. No, wyraźnie słodowy. To może spróbujemy. No trochę goryczki jest. Czuję też taką jakby cierpkość na języku trochę. Takie ściąganie. Lekkie. No tak za 25-30 IBU może mieć. No to oceniamy punktowo. Piana, czyli za pianę dam 4 na 6 punktów. Barwa, czyli 3 na 3. Aromat, nie wiem, jest taki czysty, przyjemny. Nie wiem, muszę dać maksa 12 na 12. Smak. Smak daje 17 na 17. Odczucie w ustach. Za odczucie w ustach daje 6 na 6 i za goryczkę też daje 6 na 6, bo jest taka, jak powinna być. No jestem sam zaskoczony, że aż tak wysoko oceniłem to piwo. Jestem w ogromnym szoku, bo praktycznie tylko i wyłącznie za pianę te 2 punkty obciąłem. Nie spodziewałem się takiej wysokiej oceny tego piwa. Piwa z Biedronki, czyli ocena 48 na 50 punktów. A moja ocena, czy to piwo mi smakuje? Średnio, nie jest tragiczne. No jakieś też może nie zachwyca. Dobra, dam 7 na 10 punktów. Także polecam piwo. Śmiało sięgajcie po nie. Dzięki za obejrzenie. Cześć.